Aleksandra Cupiał.
Szymon Parafiniak, kolektyw THESEUS.
Znajdujemy się w Centrum Koneser, gdzie obecnie odbywa się wystawa Laboratorium Rzeźby, w której bierzemy udział i na którą serdecznie Państwa zapraszamy.
Prezentujemy na wystawie prace z cyklu Elementa, inspirowane bryłami platońskimi i starogrecką teorią żywiołów Empedoklesa oraz obrazy z najnowszego cyklu Makia, co oznacza energia podąża za uwagą, oparte na trzeciej zasadzie Huny.
Na podstawie przeprowadzonych doświadczeń stworzyliśmy obiekty, które kumulują i emitują energię. Energia ta, pokierowana naszą siłą woli, może wpływać w określony sposób na ciało ludzkie, a także inne obiekty, na które jest skierowana.